Finanse to temat, który w wielu domach jest rzadko poruszany. Niesłusznie. W rzeczywistości świadome zarządzanie budżetem domowym i rozwijanie zdrowych nawyków finansowych to jedna z najlepszych inwestycji, jaką możemy zapewnić sobie i swoim bliskim. Dlaczego to takie ważne? Finanse rodzinne są fundamentem stabilności i spokoju. Odpowiedzialne podejście do pieniędzy nie tylko wpływa na jakość naszego życia teraz, ale kształtuje przyszłość. Jak więc budować zdrowe nawyki finansowe w rodzinie? Przede wszystkim ważne jest wprowadzenie nawyku wspólnych rozmów o budżecie. Rozmawianie o pieniądzach to nie tylko kwestia przejrzystości, ale także sposób na wzmacnianie zaufania i współodpowiedzialności. Często jest tak, że jedno z partnerów zajmuje się finansami, a drugie nie do końca zna stan budżetu domowego. To typowy scenariusz, który w dłuższej perspektywie może prowadzić do nieporozumień i napięć. Regularne wspólne rozmowy o budżecie pozwalają zrozumieć wspólne cele, ale także włączać wszystkich członków rodziny w odpowiedzialne zarządzanie wydatkami. Warto przynajmniej raz w miesiącu przeznaczyć czas na przegląd finansów, omówienie wydatków, oszczędności, planów na przyszłość. Warto, aby wszyscy czuli się odpowiedzialni za finansowe decyzje, niezależnie od tego, kto bezpośrednio na co dzień zarządza budżetem. Planowanie to kolejny krok, który może zdziałać cuda. Zaskakujące, jak wiele rodzin w ogóle nie spisuje swoich wydatków, nie wyznacza budżetu, nie dzieli go na poszczególne kategorie. Tymczasem prosty układ budżetu domowego może pomóc uniknąć sytuacji, w której pieniądze znikają nie wiadomo gdzie. Róbcie wspólny przegląd podstawowych wydatków na mieszkanie, jedzenie, rachunki, rozrywkę, a także przegląd oszczędności. Dzielcie budżet na kategorie, ustalając limity wydatków. Dzięki temu o wiele łatwiej jest unikać zbędnych i kontrolować finanse. To także doskonała okazja, by zobaczyć, gdzie można zaoszczędzić, gdzie można zarządzić lepiej. Wspólne ustalanie celów finansowych to element, który nadaje zarządzaniu finansami wyjątkowego znaczenia. Oszczędzanie na ważne wydatki, wakacje, remont, przyszłość dzieci staje się o wiele łatwiejsze i cenniejsze, gdy wszyscy w rodzinie wiedzą, jaki jest cel. Wybierzcie cele konkretne, które chcecie osiągnąć razem, a następnie zaplanujcie, jak wspólnie je zrealizować. W ten sposób oszczędzanie nabiera sensu, bo nie jest to odkładaniem pieniędzy na wszelki wypadek, odmawianiem sobie, lecz budowaniem wspólnej przyszłości. Dla dzieci również to nauka odpowiedzialności. Uczą się, że osiąganie dużych celów wymaga planowania i systematyczności. Nawyk zarządzania pieniędzmi najlepiej zaszczepiać od najmłodszych lat. Warto tłumaczyć dzieciom, czym są pieniądze, skąd się biorą, dlaczego warto je oszczędzać. Warto rozważyć wprowadzenie kieszonkowego, którym dzieci mogą zarządzać według własnych potrzeb.
Nauka, że pieniądze nie są znikąd, to często decydujący krok do budowania zdrowego podejścia do finansów. Ważnym nawykiem w budowaniu finansów rodzinnych jest transparentność wydatków. Ustalcie, że każda osoba w rodzinie wie o większych wydatkach i może wspólnie decydować o tym, na co przeznaczane są pieniądze. W ten sposób można uniknąć sytuacji, gdy pojawiają się wydatki niespodziewane, od których inni domownicy nie wiedzieli. Transparentność wzmacnia zaufanie, daje poczucie większej kontroli nad finansami. Warto rozważyć wprowadzenie wspólnego konta na większe zakupy. To prosta, ale skuteczna metoda na kontrolowanie budżetu. Na koniec pamiętajmy, że nawyki finansowe wymagają czasu, a także systematyczności. Nie trzeba wdrażać wszystkich zmian od razu, wystarczy zacząć od małych kroków. Regularność i konsekwencja to klucz do sukcesu. Na początku może trudno przyzwyczaić się do budżetowania czy wspólnego podejmowania decyzji, ale z czasem takie działania staną się naturalne i przyniosą wymierne efekty.